Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zakupiłem trzy zdrapeczki po 2 funty. Pierwsza z nich Money Multiplier, druga to Gold Edition, gdzie mamy trzy gry i trzecia z nich Instant £100. Wszystkie są za 2 funty, więc łącznie wydałem 6 funtów. Zaczniemy sobie może od Instant £100. Mamy tu dwa wygrywające symbole. Jeden z nich musimy znaleźć w Twoich symbolach. Pierwszy symbol to mamy rolka banknotów, druga to złoto. I sprawdzamy, co tu mamy. Bransoletka, moneta, zegarek, więc na razie nie ma nic. Diament, funt, monety i torba, więc tutaj nie mamy wygranej. Jeszcze musimy sprawdzić sobie w grach bonusowych. Tu musimy znaleźć piątkę, mamy trójkę, tu dziesiątkę, mamy czternastkę i 25, a powinno być 20, więc ta zdrapeczka jest przegrana. Pierwsze 2 funty w plecy. Jeszcze sobie sprawdzimy, ale tak wygląda na to, że jest przegrana zdrapka. Teraz przejdziemy sobie do Gold Edition. Tu mamy trzy gry. W pierwszej musimy znaleźć diament i mamy limuzynę. I nie ma tutaj diamentu nigdzie. Teraz przejdziemy sobie może do gry bonusowej, gdzie musimy znaleźć liczbę 10. I nie ma dziesiątki, jest czternastka, więc przegrane. Tutaj musimy znaleźć łapkę, jest helikopter. I w trzeciej grze musimy znaleźć trzy takie same kwoty, by wygrać daną kwotę lub po prostu znaleźć banknota. O, mamy drugi raz 2 funty, 100 funtów, 250 tysięcy po raz drugi i 100 funtów, czyli wszystko po dwa razy. Także ta zdrapka też jest cała przegrana. Kolejne 2 funty w plecy. Tak, przegrana. I przejdziemy sobie do ostatniej Money Multiplier. Tutaj musimy znaleźć w jednym rzędzie trzy takie same kwoty. Jeśli znajdziemy te trzy takie same kwoty pod napisem multiplier, możemy znaleźć mnożnik, który pomnoży nam tą wygraną. Ale na razie tutaj mamy 10, 10, 2, 20, nie ma nic. Na razie nie mamy trzech tych samych symboli. <laughs> Dwa pierwsze dają te same i dwa kolejne oczywiście są inne.
No i nie ma nic. Czyli wszystkie trzy zdrapki okazują się dzisiaj przegrane. No co? 6 funtów jesteśmy w plecy. Zdrapeczki nie najgorsze, ale tu w Anglii są dużo fajniejsze. Ale na spróbowanie wziąłem. Myślę, że raczej do nich nie wrócę. Raczej będę kupował zdrapki inne. Niestety tu mamy 0. Ale ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego krótkiego odcinka. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, zapraszam do łapkowania, a także do zostawienia jakiegoś komentarza. Może macie jakieś propozycje zdrapek do kolejnych odcinków. Ja się z Wami żegnam. Cześć.